Na początku cukrzycy, no to miałam 10 lat, no i to byłam jeszcze dzieckiem i to było trochę ciężkie. Bardzo często spałam, często miałam jelitówki, dużo piłam, dużo sikałam.
Okazało się, że w moczu jest cukier i to taki poziom, że wskazywał ewidentnie na cukrzycę.
Od razu w szpitalu musiałam się nauczyć, jak podawać sobie insulinę, jak mierzyć cukier, jak wyliczać, ile powinnam dać insuliny, żeby ten cukier mi się dobrze utrzymywał w normie.
Do mierzenia cukru używała glukometru, czyli nakłuwała paluszki i mierzyła tradycyjnym glukometrem poziom cukru.
Dziennie kłam się w palce od 8, 6, 8, 10, nawet 12 razy, żeby te cukry były naprawdę ładnie unormowane. No a ja byłam dzieckiem, które się bardzo pilnowało.
Dlatego paluszki ciągle były obolałe i nakłuć było bardzo dużo.
Przez ostatnie lata stały się dostępne i refundowane dla dzieci w jednym przypadku do 18 roku życia, w drugim przypadku do 26 roku życia nowoczesne technologie, czyli systemy ciągłego monitorowania glikemii, systemy monitorowania poprzez skanowanie. Mamy coraz bardziej nowoczesne, dobrze działające insuliny. To wszystko pomaga dobrze zarządzać cukrzycą również w placówkach oświatowych. Powoduje, że ta opieka nad dzieckiem staje się dużo łatwiejsza, dużo bardziej prosta.
Jej życie zmieniło się diametralnie. Nie było nocnego wstawania, budzenia do mierzenia, do nakłuwania paluszka, tylko skanowanie sensora. Następna rzecz w szkole. Nie musiała w wyznaczonym miejscu mierzyć tego cukru, tylko w każdym momencie mogła sobie zeskanować Libre i odczytać wynik, co dawało jej ogromne poczucie bezpieczeństwa, ale też nauczycielowi. Dodatkową pozytywną cechą Libry jest fakt, że może być zsynchronizowana z komputerem lekarza prowadzącego. Wtedy on sobie ma wgląd we wszystkie wyniki, nic się nie ukryje. Łatwiej jest wtedy uzyskać konkretne porady.
Mierzę sobie cukier za pomocą aplikacji, od razu mi wyskakuje poziom cukru i czy on rośnie, spada, czy utrzymuje się. Więc łatwo mi określić, czy powinnam wziąć insulinę, czy coś zjeść.
Wyzwaniem dla nas wszystkich jest uzyskanie refundacji dla osób po 26 roku życia, a w niektórym przypadku nawet po 18 roku życia. Mamy doskonałe, nowoczesne technologie, które właśnie do tego wieku są refundowane. I wyobraźmy sobie sytuację, gdzie 18-latek, który jest w klasie maturalnej, przestaje mieć refundowane sprzęty, które pomagają mu we właściwym zarządzaniu cukrzycą, a rodziców nie stać na comiesięczny wydatek na poziomie kilkuset złotych na sam monitoring. No jest to bardzo poważna sprawa, bo nie ma teraz nowoczesnego leczenia, zarządzania cukrzycą bez nowoczesnych technologii. Glukometry to jest XX wiek, a my jesteśmy w wieku XXI.
To będzie ze mną do końca życia tak naprawdę. No i muszę traktować to jako przyjaciela, a nie jako wroga.
Cukrzyca jest do ogarnięcia. Trzeba uzmysłowić sobie, że to życie będzie już teraz prawie że normalne, nie takie jak było do tej pory, ale możemy sobie z tą chorobą poradzić. Musimy zrobić tak, żeby ona nie zdominowała naszego życia, że celem naszego życia jest rozwijanie pasji, rozwijanie talentów, po prostu szczęśliwe życie, a nie jest celem prowadzenie i leczenie cukrzycy.